Witam. Dzisiaj ostatni filmik serii Raz Zbawiony na Wieczność Zbawiony według Pisma Świętego. Tytuł tego filmiku to Raz zbawiony na wieczność zbawiony kontra przeciwnicy. Tym razem skupimy się na przeciwnikach raz zbawiony na wieczność zbawiony. Z tego względu, że najprawdopodobniej mają oni powód, skoro są przeciwnikami. Poniżej umieściłam listę możliwych powodów, które przyczyniają się do tego, że ludzie nie wierzą w raz zbawiony na wieczność zbawiony. Po prostu oni uważają, że to jest fałsz, że to jest kłamstwo. No, pierwszym powodem jest to, że ta osoba jest stracona, czyli nie jest naprawdę zbawiona. Drugi Koryntian czytam. A jeśli nasza Ewangelia jest zakryta, to jest zakryta dla tych, którzy giną, w których Bóg tego świata zaślepił umysły w niewierzących, aby nie świeciła im światłość chwalebnej Ewangelii Chrystusa, który jest obrazem Boga. Jak pisze w powyższych wersach, Bóg tego świata, czyli szatan, zaślepia umysły tym, którzy idą na zatracenie. Tacy ludzie są oślepieni i nie są w stanie dostrzec prawdę, a gdy są upominani, czy napotkają filmik o doktrynie kompletnie przeciwnej temu, co oni wierzą, to im się wydaje, że to ta osoba jest w błędzie, dlatego że to szatan im to zasłania. Efezjan. Byliście w tamtym czasie bez Chrystusa, obcy względem społeczności Izraela i obcy przymierzom obietnicy, nie mający nadziei i bez Boga na świecie. Fakt, że oni nie znają Boga, jest powodem tego, że nie wierzą, że raz zbawiony na wieczność zbawiony jest prawdą. Bóg nie odsłonił im tego, tak jak odsłonił wierzącym w Chrystusa. Ewangelia Jana. Lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Drugim powodem, że przeciwnicy myślą, że to jest nieprawda, raz zbawiony na wieczność zbawiony, jest brak wiary. Kto wierzy w Niego, nie będzie potępiony, a kto nie wierzy, już jest potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, a kto nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży zostaje na nim. Pierwszy list Jana. Kto wierzy w Syna Bożego, ma świadectwo w sobie. Kto nie wierzy Bogu, zrobił z Niego kłamcę, bo nie uwierzył w świadectwo, które Bóg dał o swoim Synu. Po prostu to oni nie wierzą w to, czego uczy Biblia i dlatego nie wierzą w raz zbawiony na wieczność zbawiony. Po prostu brak wiary. Powód numer Powód numer 3. Przyziemność. Cielesność inaczej, przyziemność. 1 Koryntian. I ja, bracia, nie mogłem do was mówić jak do ludzi duchowych, ale jak do cielesnych, jak do niemowląt w Chrystusie. Karmiłem was mlekiem, a nie stałym pokarmem, bo jeszcze nie mogliście go przyjąć. A nawet teraz jeszcze nie możecie, gdyż jeszcze jesteście cieleśni. Skoro bowiem jest między wami zazdrość, kłótnie i podziały, to czyż nie jesteście cieleśni i nie postępujecie na sposób ludzki? Ich przyziemny sposób myślenia utrzymuje ich w ciemności i przez to nie są oni w stanie zrozumieć duchowej prawdy. Im się wydaje, że jakiś oni mają udział w zbawieniu. 1 Koryntian. My zaś nie przyjęliśmy ducha świata, lecz ducha, który jest z Boga, żebyśmy wiedzieli, które rzeczy są nam od Boga darowane. O tym też mówimy nie słowami, których naucza ludzka mądrość, lecz których naucza Duch Święty, stosując do duchowych spraw to, co duchowe. Lecz cielesny człowiek nie pojmuje tych rzeczy, które są Ducha Bożego. Są bowiem dla niego głupstwem i nie może ich poznać, ponieważ rozsądza się je duchowo. Człowiek duchowy zaś rozsądza wszystko, lecz sam przez niego nie jest sądzony. Kto bowiem poznał umysł Pana? Kto go będzie pouczał? Ale my mamy umysł Chrystusa. Oczywiście mowa tu o wierzących. Powodem czwartym jest błędne nauczanie z powodu wpływu religii lub fałszywych proroków lub po prostu wilków w owczej skórze. Ewangelia Mateusza. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, ale wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Tacy ludzie słuchali fałszywych nauczań, fałszywych nauczycieli zbyt długo i to dlatego nie są w stanie rozpoznać, co jest prawdą. Powód numer 5 jest ignorancja lub po prostu nieznajomość Pisma Świętego lub wyrywanie z kontekstu różnych wersów i po prostu przekręcanie prawdy w fałsz, robienie z tego. Mateusz. A Jezus im odpowiedział: błądzicie, nie znając Pisma ani mocy Boga. Ignorancja Słowa Bożego jest także ignorancją mocy Boga. Zaprzeczanie raz zbawiony na wieczność zbawiony oznacza także sprzeciwianie się temu, że Bóg ma moc podnieść grzeszników z ich śmierci i ma moc ich strzec. Jeśli człowiek nie byłby ignorantem Słowa Bożego i uwierzyłby, to taki człowiek nie byłby ignorantem mocy Boga i wiedziałby, że to moc Boga czyni, że raz zbawiony na wieczność zbawiony jest prawdą, jest po prostu na wieczność.
Że tego człowiek nie jest w stanie zmienić i Bóg nie zmieni swego słowa i obietnicy. 1 Piotr. Do dziedzictwa niezniszczalnego i nieskalanego i niewiędnącego, zachowanego w niebie dla was, którzy jesteście strzeżeni mocą Boga przez wiarę ku zbawieniu, przygotowanemu do objawienia się w czasie ostatecznym. Efezjan. Mają przyćmiony rozum, obcy dla życia Bożego z powodu niewiedzy, która w nich jest, z powodu zatwardziałości ich serca. Powodem numer 6 jest nienawiść do prawdy. 2 Tesaloniczan. Wśród wszelkiego zwodzenia nieprawości wobec tych, którzy giną, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, by zostali zbawieni. W wielu przypadkach ludzie po prostu nienawidzą prawdy biblijnej, której centralnym punktem jest prawdziwość, raz zbawiony na wieczność zbawiony. Powód numer 7. Reprobacja. W Rzymian czytamy, a skoro im się nie spodobało zachowanie poznania Boga, wydał ich Bóg na pastwę wypaczonego umysłu, aby robili to, co nie wypada. 2 Tymoteusz, które zawsze się uczą, a nigdy nie mogą dojść do poznania prawdy. Reprobaci, bo odrzucili prawdę raz po raz i niektórzy wkoło takich ludzi im tłumaczą i prowadzą ich, próbują ich naprowadzić, a oni po prostu nie chcą znać prawdy. I Bóg wydał ich na pastwę wypaczonego umysłu. Powód numer 8. Wykręcanie, przekręcanie wersów z kontekstu. 2 Piotr. A cierpliwość naszego Pana uważajcie za zbawienie, jak i nasz umiłowany brat Paweł według danej mu mądrości pisał do was. Jak też mówi o tym we wszystkich listach. Są w nich pewne rzeczy trudne do zrozumienia, które podobnie jak inne pisma, ludzie niedouczeni i nieutwierdzeni przekręcają ku swemu własnemu zatraceniu. Wielu przeciwników raz zbawiony na wieczność zbawiony pozostają nimi dlatego, że wyrywają z kontekstu Pisma Świętego pojedyncze wersy i rezultatem tego są ich fałszywe nauki. Tacy powinni się skupić na Pismach Świętych, które są łatwe do zrozumienia i pozostać w nich, zanim to utwierdzą się w nich, swoją wiarę utwierdzą. Zamiast próbować uczyć innych, sami będąc w błędzie, to jest nie do pomyślenia. A oto wersy potwierdzające raz zbawiony na wieczność zbawiony. Ich prostota jest piękna.
Ewangelia Jana. Tak, to jest mój ulubiony. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Dzieje apostolskie. A wyprowadziwszy ich z więzienia, powiedział: Panowie, co mamy czynić, abym był zbawiony? A oni odpowiedzieli: uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, ty i twój dom. Efezjan. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. I to nie jest z was, jest to dar Boga, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Niektórzy nawet uważają, że przez niesienie jakiegoś swego krzyża zostali oni zbawieni. I tacy ludzie sami idący na potępienie uczą w swoich zborach innych ludzi kłamstw. Pomimo tego, że Paweł napisał w pierwszym liście do Koryntian, przez jaką Ewangelię dostępujemy zbawienia. 1 Koryntian 15, wers 1-4. A oznajmiam wam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, a którą przyjęliście i w której trwacie, przez którą też dostępujecie zbawienia, jeśli pamiętacie to, co wam głosiłem, chyba że uwierzyliście na próżno. Najpierw bowiem przekazałem wam to, co i ja otrzymałem, że Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem. Niestety niewierzący ludzie sami idą na zatracenie i innych pociągają ze sobą. Tacy są zawsze przeciwnikami raz zbawiony na wieczność zbawiony, gdyż oni nie wierzą prostocie Ewangelii. Nie na darmo to apostoł Paweł napisał w liście do Kolosan. Uważajcie, żeby was ktoś nie obrócił na własną korzyść przez filozofię i próżne oszustwo oparte na ludzkiej tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. Ostatnim punktem, który przyszedł mi do głowy, to są, że tacy ludzie, którzy nie wierzą raz zbawiony na wieczność zbawiony, jest po prostu dlatego, że nie zaufali oni w pełni Chrystusowi. Psalm 78. Bo nie uwierzyli Bogu i nie zaufali Jego zbawieniu. Głównym powodem, że ludzie nie wierzą w raz zbawiony na wieczność zbawiony, jest to, że oni nie uwierzyli w pełni w Chrystusa dla ich zbawienia. Oni myślą, że to zależy także i choćby tylko w minimalnym stopniu, to zależy od nich także. I to, w jaki sposób oni żyją.
Co oznacza, że oni ufają nie tylko Chrystusowi, ale też sobie. I tacy nie tylko i wyłącznie, i tacy ludzie po prostu nie tylko sami są w błędzie, ale innych w błędzie uczą. Ci, którzy wiedzą, że zostali zbawieni na wieczność, uwierzyli w pełni i wiedzą, że są zabezpieczeni na wieczność i jest to oparte na tym, co Chrystus już wykonał na krzyżu kalwaryjskim ponad 2000 lat temu, a nie na tym, co my dzisiaj robimy lub czego nie robimy. Nasza wiara jest tylko czymś, co może nas przyprowadzić i osiągniemy przez nią łaskę zbawienną. Nic innego. Nasze uczynki nic się nie liczą. Ewangelia Jana. A gdy Jezus skosztował octu, powiedział: wykonało się. I schyliwszy głowę, oddał ducha. Dziękujemy Bogu za Jego wieczne zbawienie, które otrzymują wszyscy, którzy uwierzyli w pełni tylko Chrystusowi, a nie sobie. Bo gdybyśmy my, grzesznicy, mieli jakikolwiek wpływ na dar Boga, to na pewno nikt nigdy by nie wstąpił do nieba, nikt nigdy by nie był zbawiony. Jakikolwiek powód mają heretycy, aby zaprzeczać biblijnej prawdzie raz zbawiony na wieczność zbawiony, to my, czyli ci, którzy zostali zbawieni tylko łaską Boga, wiemy, że to heretycy sprzeciwiają się Słowu Bożemu. Natomiast my znamy prawdę i Pismo Święte tę prawdę potwierdza. Ewangelia Jana. I poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli mu: my jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie służyliśmy nikomu. Jakże możesz mówić, będziecie wolni? Chodziło tu o to, że przecież oni przez uczynki, przez swoje jakieś tradycje próbowali wejść do Królestwa Niebieskiego. A tu niestety się dowiedzieli, że to Jezus, tylko przez Jezusa można dostąpić zbawienia. I nadal to się toczy, nadal świat jest w błędzie. Większość ludzi, nie będę tu nawet jakiejś estymacji robić ilu, ale tak jak Jezus powiedział, że wąska jest droga i tylko niewielu jest ci, którzy ją odnajdują, bo dla ludzi jest widocznie to za proste, żeby uwierzyć po prostu tylko Jezusowi. Oni bardzo chcą pracować na to, a Jezus nic nie chce, gdyż co my grzesznicy możemy zaoferować? Także to jest ostatni filmik z tej serii. I dla wszystkich, którzy wierzą, raz zbawiony na wieczność zbawiony, pozdrawiam was wszystkich, bracia i siostry, a dla tych, co nie ufają Jezusowi w pełni, Mam nadzieję, że wasze serce w końcu się któregoś dnia nawróci i w zupełności uwierzy i zaufa tylko Jezusowi, naszemu Zbawicielu. To wszystko na dzisiaj. Błogosławię wszystkich w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela.